Czy wy widzicie to słońce? Nadeszła wiosna, proszę Państwa, i nadszedł też czas, żeby ogarnąć balkon na następny sezon. W tym roku nie będziemy balkonu olejować, bo zrobiliśmy to w zeszłym roku dwoma warstwami i to było świetne posunięcie, ale trzeba go oczywiście odkurzyć i umyć na mokro. Trzeba pościągać też wszystkie pokrowce, z grilla pokrowca akurat na co dzień nie ściągamy, bo jednak się za bardzo boimy wystawiać blachę na takie różne czynniki pogodowe, ale z mebli oczywiście ściągamy. Grilla też nie używamy codziennie i co chwilę. Także to trzeba pościągać, umyć te meble, czyli krzesła, stół, umyć jajo i trzeba ogarnąć tutaj w roślinkach. Większość moich roślin staram się mieć takich, które są wieloletnie, zimujące, ja nie muszę z nimi nic robić poza ponawożeniem ich później, więc trzeba już następne podlewanie będzie z nawozem. Tutaj mam rojniki, które miały być mrozoodporne i niby są, bo przeżyły, ale jednak jest sporo kępek, które nie przeżyły, więc je powydłubuję i wywalę, a reszta mam nadzieję, że w tym sezonie mi się ładnie rozrośnie, bo ja je w zeszłym roku kupiłam dopiero na jesień, więc teraz mają całą wiosnę, lato i jesień na to, żeby eksplorować tutaj te tereny i tutaj powyłaziły, widzicie, takie o nowe odnogi, ale brzydko pozasychały te stare. Jak ktoś się zna na rojnikach, to dajcie mi proszę znać, czy to jest jakiś błąd w pielęgnacji, czy to jest norma, czy one jednak przymarzły, czy co tutaj się zadziało. No bo tu wyrasta nowe o, na takim patysiu, a wokół wszędzie jest brzydkie. Mam tutaj też, o tu rojnik, który chyba zdechł całkiem, także jego po prostu zlikwiduję. Tu mam goździki, które są zimujące, te już jedne zaczęły odrastać, ten też mi już zimował, więc wiem, że on będzie odrastał, ale prawdopodobnie trochę później, no chyba że z jakiejś przyczyny tym razem umarł. I tutaj mam trochę do powywalania, bo tu jest bazylia, która jest do wywalenia i pietruszka, ale tu jest mięta, która zimuje już któryś rok, tu jest też mięta, o, już widzicie, puszcza. Ta jeszcze nie puszcza. Tu jest chili, która raczej umarła z zimna, bo nie sprzątnęliśmy jej na zimę. Zobaczymy, ale raczej umarła, ona była już w ogóle 2 lata u nas, a w naszym klimacie chili raczej tak świetnie się nie trzyma na wieloletnią roślinę, ale zobaczymy. I tu mam lubczyk, który też już wiele lat żył. O, już tutaj też odrasta, także będzie spoko. To jest do wywalenia. No i tu nasze niezbyt udane bambusy, które urosły, owszem, wielokrotnie są większe niż były na początku, ale tak czy siak jest to żałosny rozmiar jak na bambusa, no ale jest jak jest. Ach, no i zapomniałabym o mojej donicy warstwowej, która ma się świetnie. Jeszcze będę miała do niej trochę nowych cebulek po tym sezonie, bo miałam i narcyzy, i miałam tulipany też. No i oczywiście donice te i te duże też będę musiała przemyć, jak będę przemywała meble. Także zabieram się do roboty. Bardzo dawno nie było zakupów spożywczych, więc machniemy sobie teraz zakupy.
I powiem Wam też, jakie są ceny, bo powiem Wam, że ostatnio mam wrażenie, że naprawdę, kurczę, w Polsce się robi drożej niż w Szwajcarii, co jest po prostu abstrakcją, jak się o tym pomyśli, ale no, abstrakcja staje się rzeczywistością, więc powiem Wam, co kupiłam i ile za to zapłaciłam. Korzystałam z paru promocji, owszem, bo ja tak ogólnie żyję, że korzystam z promocji i planuję sobie jadłospis taki, wiecie, codzienny, nie imprezowy, tylko codzienny jadłospis dla naszej rodzinki, bazując na tym, co akurat jest w gazetkach taniej, więc będę Wam mówiła, co było w promocji, a co nie. Na przykład te miksy warzyw były w aplikacji Lidl Plus i z rabatem miałam je po 3 franki za paczkę. Mrożone warzywa w Szwajcarii są troszeczkę po tej drogawej stronie, powiedziałabym. No ale i tak, to jest droższa mieszanka, te takie azjatyckie mieszanki z tej serii są dużo droższe niż inne. No i 2,99 kosztowała mnie paczka po tej, już z tym kuponem. Dynia, frank 19 za kilogram. Tutaj mam dwie rzeczy, które były gratis. Frank 89 wkład do płynu do mycia naczyń, 3 franki, taki bezzapachowy, naturalny, wegański środek czyszczący, uniwersalny. To były moje gratisy z apki Lidl Plus, bo tutaj jest tak, że są takie progi co miesiąc na zakupy i od pewnej kwoty dostaje się zawsze gratisa, plus jeszcze po zakupach się losuje jakieś rzeczy. Czasem to są zniżki, a czasem to są po prostu przedmioty. Miałam jeszcze gratisa w zeszłym tygodniu odebrałam, mogłam wybrać ciastka albo nutellę, taką podróbę, lidlową nutellę, także tego typu gratisy to są. Papryki pół kilo, frank 65, brokuły 99 rapenów, brokuły są akurat w gazetce, papryki jest to cena regularna, jajka za 15 sztuk 4,25 to jest cena regularna, awokado za 700 gramów 2,50 to jest cena regularna, ja uważam, że to jest po prostu szał. Chorizo takie w kawałku 7,99 również cena regularna, 2,95 za paczkę też cena regularna, chorizo takie w paczce 150 gramów, cukinia w gazetce frank 49 za kilogram. Tu mam taką kiełbaskę, ona kosztowała chyba 2,75 albo 2,79, też cena regularna. I jeszcze mam te takie kebabcici już uformowane z mięsa mielonego. Ja bardzo lubię ich sobie używać, to jest wielka droga na skróty dla mnie. I one też były w Lidl Plusie z 5,49 za paczkę na 4,49 za paczkę. I jeszcze mam takie dodatki, 2 franki za świeczki urodzinowe samochody, 3 franki za ile? 30 kolorowych balonów. Dzieci uwielbiają balony. A jak jesteśmy już przy gadaniu o gratisach, byłam jeszcze w Coopie, ale zrobiłam tak małe zakupy, że nie ma co tutaj dodawać. I Teraz mamy z jednej strony grę wielkanocną, gdzie codziennie można wylosować nagrody i faktycznie co roku te gry są hojne. Z drugiej strony dla dzieci, które już potrafią bazgrolić. <laughs> U nas będzie to pierwszy rok, kiedy pobieram te kolorowanki, bo w zeszłym no nie miało w ogóle to sensu, <laughs> chociaż tam utrzymać kredkę. <laughs> To dziecko poniżej roku utrzyma, ale no nie. <laughs> I tak nie wiem, czy nie jest to i tak za wcześnie, bo jeszcze nie dostaje nasze dziecko czekolady. Nigdy nie jadło chyba. To nie tak, że jakoś strasznie jestem antysłodyczowa dla dzieci, bo staram się w ogóle bez emocji wokół słodyczy dziecko wychować, taki mam cel. I nie zakazywać, i nie robić wokół tego sensacji, no ale po prostu jeszcze jakoś nie pojawiła się ta czekolada w życiu. Chyba że w żłobku i o tym nie wiem. <laughs> W każdym razie myślę, że spróbujemy to pomalować, zobaczymy, co z tego wyjdzie i takie kolorowanki dzieci dostają przy kasie i można je wymienić później pokolorowane na zajączki takiej powiedzmy trochę lepszej firmy, czyli nie takie najtańsze, sklepowe. Chociaż to też jest sieć, <laughs> znaczy linia tego sklepu, ale ta lepsza powiedzmy. Także naprawdę bardzo hojnie na te święta z gratisami i mam wrażenie, że Lidl też stara się tutaj nadrobić, ale Coop jest niedoścignionym rozdawaczem gratisów, jeżeli chodzi o te wszystkie gry, które są i przed Wielkanocą, i później na święta Bożego Narodzenia. Także no naprawdę da się tutaj połapać dużo fajnych okazji. Uwaga, pokażę Wam, co sobie pozamawiałam z Amazona. Głównie treści, <laughs> czy cały szał jest dla osób, które szukają jakichś inspiracji na prezenciki dla dzieci, ale nie tylko. Dopchałam szampon, żeby mieć darmową przesyłkę, <laughs> także zignorujmy to. To są prowadnice do kabli. Już Wam mówię, po co nam są te prowadnice, bo my mamy ostatnio wieczorne różne projekciki. I tutaj mój mąż nam zainstalował taką taśmę LEDową, oświetlenie idące aż tutaj do tej części, gdzie mamy te żaróweczki. I to jest takie, wiecie, domowe rozwiązanie, <laughs> więc kabel jest pociągnięty, zwykły, prawdziwy kabel, do kontaktu, który jest tutaj pod spodem, pod dziecięcym biurkiem. Na szczęście, o dziwo, dziecko przez parę dni jeszcze nie zauważyło tego kabla. My go na razie przykleiliśmy na taśmę klejącą. No i mieliśmy nadzieję, że właśnie nie postanowi nam tego wyrywać i udało się. W każdym razie tu mam takie przezroczyste prowadnice, które poprzyklejamy i poprowadzimy ten kabel fajniej. Co jest w nich fajnego, to to, że one są takie, wiecie co, otworzę i Wam pokażę, o co mi chodzi. No, tu są do nich przylepce, a tu są same prowadnice i one mają jakby z dwóch stron takie złapane, widzicie? Także myślę, że będą stabilne. Fajnie, bo na Amazonie jest bardzo dużo różnych takich do wyboru dupereli. Na pewno też na AliExpress można dużo znaleźć, ale no i mi zależało trochę na czasie, bo wiecie, każdy dzień to jest igranie z ogniem, czy dziecko już zauważy ten kabel i zacznie ciągnąć, czy nie.
Natomiast <laughs> to jest w ogóle szał. Ja tę książkę zobaczyłam pierwszy raz ostatnio w biurze, bo jedna dziewczyna przyniosła drugiej dziewczynie po swoim dziecku taką z traktorem. Ich jest dużo różnych. Są też polskie wersje językowe, ale szczerze mówiąc to nigdzie nie widziałam do kupienia tak o, bo wszędzie już jest dawno wyprzedane, bo to jest dosyć, czy to polskie wydanie powiedzmy jest dosyć stare i niewznawiane, ale są z traktorem, z samochodem, z pociągiem, z samolotem. I to jest taka książka, w której mamy figurkę, która się nakręca i tu się ją wtyka w te tory i ona po tych torach jeździ. No, obłęd. No i poza tym jest bardzo fajna ta książka, taka, no taka śliczna, taka dzieciowa. Ta wersja z traktorem, którą widziałam w pracy, to miała jeszcze w ogóle w dodatku takie dodatkowy bajer, bo takie figurki do poskładania, które można sobie tutaj było też powtykać. O, czekajcie, bo tu jest jakiś... Wow! Jakie tu są... Hej, jakie tu są bajery! To się odkrywa. No, jest szał. <laughs> Jest szał. W każdym razie ta nie ma takich figurek. I druga książka, to jest z tej samej serii jakby. Jest też o jajku, ta jest o Biedronce. To jest taka książka, że przesuwa się, dziecko ćwiczy sobie tak manualnie. Przesuwa się, przesuwa i bam, i wpadła tutaj, widzicie? I otwiera się z drugiej strony i przesuwa się z drugiej. I tak się przez całą książkę idzie, dając cały czas dziecku jakiś taki bodziec ruchowy. Myślę i mam taką nadzieję, że to jest dobre dla dzieci, które jeszcze nie potrafią się skupić po prostu na patrzeniu na historię, bo cały czas w czasie opowiadania, jak rodzic czyta i opowiada, to dziecko może sobie jeździć. Także super jest ta książka. Zobaczcie sobie, o, tak się nazywa. Myślę, że jakieś polskie wersje językowe też się da znaleźć. No ale to już musicie sobie się zorientować. Biorę się teraz za obiad, mam nadzieję na kilka dni. <clears throat> Nie robię lasagne, tylko że będzie to lasagna, w której zamiast makaronu będziemy mieli plastry bakłażana i to jest <laughs> <laughs> pierwszy krok tego przepisu, że tego bakłażana będę kroiła wzdłuż na dość cienkie plastry, leciutko go posolę i ułożę na blachach, tylko muszę jeszcze papier do pieczenia wyjąć i wsadzę do piekarnika i w międzyczasie będę robiła cały wsad, czyli wrzucę mięso do woka, żeby się smażyło i resztę warzyw obrobię, to znaczy poobieram te, co jeszcze trzeba i <clears throat> tym razem wszystkie po prostu zmiksuję w malakserze, w moim Magimixie na takie drobniutkie Dodam do tego mięsa. Kiedyś, jak miałam dużo więcej czasu, to jak robiłam takie rzeczy, to stopniowo te warzywa osobno przesmażałam i każdy z tych warzyw miało jakiś tam inny też swój kształt, ale teraz tak nie będzie, będą po prostu dodane do mięsa, podduszą się do miękkości, dodam wtedy przecier pomidorowy i przyprawy i potem będę wykładała warstwowo, tak jak normalnie lasagne, w naczyniu żaroodpornym, które mam <clears throat> tutaj. I będę wykładała po prostu plastry tego bakłażana wcześniej podpieczone, żeby były miękkie, ten sos i będę przesypywała też serem i na wierzch dodam po prostu grubszą warstwę sera i to pójdzie całe do piekarnika na jakieś 40-35 może minut z przykryciem i potem jeszcze z 15 bez przykrycia. I nagram, jeżeli chodzi o ten przepis, nie nagrywam filmu, już bardzo podobny przepis był, więc postaram się go Wam odszukać i wrzucić tutaj w opis pod tym filmikiem, ale będę robiła rolkę na Instagram, także rolka się znajdzie na Instagramie dla tych, którzy chcieliby taki przepis w wersji bardzo skróconej, kompaktowej i również pisemnej. I tak wygląda gotowa lasagna. Oczywiście no, wygląda fajnie, ale na pewno smakuje gorzej niż taka zwykła i taka też bardziej pieczołowicie przygotowywana. To jest bardzo ekspresowa wersja dla zabieganych ludzi i też bardzo taka odżywcza wersja i niskowęglowodanowa. No ale jeżeli ktoś ma ochotę spróbować, to serdecznie polecam.